Trzeba swoich dopełniać obowiązków.
Знаю, ты меня не ждешь
Więc
и писем моих не читаешь.
badam w sobie dwa pierwiastki różne. Ten, co widzialny, ów co niewidzialny.
Встречаться со мной не придешь,
Dano mi ciało.
а если придешь,
Co ja z nim uczynię?
не узнаешь.
Nigdy się mną nie przejmowało to życie. Piękne nieskończenie.
Встречаться со мной не придешь,
A śmierć przypomnieć nie umiała, czym jestem, czym jest
а если придешь, не узнаешь.
marzenie.
Будь проклята ты,
Potrzebny jest natychmiastowy ład! Ileż to razy rozmawialiśmy, pytałaś, jak długo to będzie trwało, ja mówiłem do śmierci.
что райской зовешься планетой.
Ja muszę żyć. Skończyłem podważać
Сойдем по неволе с ума,
Potem nagle tak wszyscy pobledną. Czy
возврата отсюда уж нету.
coś się nie stało? Nie.
Сойдем по неволе с ума,
Nic się nie stało.
возврата отсюда уж нету. Сойдем по неволе с ума, возврата отсюда уж нету.